Cześć, z tej strony CryMore Shrimps
Żona CryMore Shrimpsa, dzień dobry.
Cześć, Paweł z AquaMagic.
Cześć, Michał.
i Michał, nasz kolega, klient,
Anonimowy akwarysta.
anonimowy akwarysta, odwieczny widz i gość w CryMore Shrimps. Dzisiaj zapraszamy Was na film z różnic szkła. Myślę, że ten film bardzo, bardzo wzbogaci świat akwarystyki, nie tylko krewetkomaniaków, ale też akwarystów, bo bardzo często mówicie, że różnic w szkle nie ma. Dlatego dzisiaj dzięki uprzejmości firmy AquaMagic i uprzejmości Pawła przygotowaliśmy dla Was film z różnic między szkłami Guardian i, i OptiWhite.
OptiWhite.
Dlaczego nie Float?
Floata mamy do pokazania tylko jako szkło takie dodatkowe, żebyście zobaczyli, że jednak istnieje różnica między Guardianem a Floatem. Natomiast dlaczego nie? Dlatego, że uważam, że to szkło nie powinno występować w akwarystyce, bo przekłamuje kolory.
Zanim pozwolimy Pawłowi rozwinąć merytorycznie ten film, dlaczego wybór padł na firmę AquaMagic? Firma AquaMagic w pokoju krewetkowym CryMore Shrimps wykonała dla nas trzydzieści sześć szkieł sześciomilimetrowego szkła OptiWhite z wklejonymi szybkami na podżwirówkę. Dzisiaj dojechały do nas dwanaście nowych szkieł hodowlanych z, ze szkła Guardian. Ale Michał, ty też jesteś klientem AquaMagic i może powiesz coś od siebie.
Dokładnie. Na ten moment mam osiem szkieł z AquaMagic i oprócz tego mam oczywiście kilka szkieł kupionych gdzieś na wolnym rynku, w sklepach akwarystycznych. Uważam, bez cukrowania uważam, że, że szkła wykonane przez Pawła jakością tak naprawdę mocno, mocno odbiegają od wszystkich innych.
Jesteś, jest,
Na plus.
Na plus oczywiście.
jesteś klientem docelowym. Te akwaria stoją w twoim salonie.
Jedno z tych przedstawionych jest moim akwarium, właśnie.
Jedno z tych, to jest akwarium Michała, które pożyczyliśmy, żeby pokazać e, różnicę w grubości szkła, tak?
Tak.
Tak, dobrze Pawełku, oddajemy Ci głos. Zacznijmy od pierwszej kwestii. Co uważasz za pierwszy, pierwszą rzecz, którą nasi widzowie powinni dzisiaj wiedzieć?
Mamy, mamy trzy kwadraty wykonane z różnego szkła. Są to od lewej patrząc się szkło wykonane z OptiWhite'u.
Mhm.
Później następne szkło jest wykonane ze szkła Guardian.
Mhm.
I kolejne też mamy wykonane z Guardiana, z tym, że różnią się one między sobą szlifem krawędzi. Jedno jest w macie, drugie jest w polerze.
Mhm.
OptiWhite jest zawsze wykonywany w szlifie trapezowym, polerowanym.
Paweł, bardzo ważna rzecz. Jest duża różnica między szlifem trapezowym szkła OptiWhite w grubości cztery milimetry a sześć milimetrów.
A sześć. Tak.
Wyjaśnij dlaczego.
Dlaczego? Dlatego, że szlif trapezowy zazwyczaj jest wykonywany na krawędzi jednomilimetrowej, więc biorąc pod uwagę grubość szkła cztery milimetry, mamy po milimetrze z każdej strony, na środeczku nam zostaje dwa milimetry. Bardzo nieestetycznie to wygląda. Natomiast przy sześciu milimetrach szyby zostają nam w środku cztery. Więc jest to już krawędź, na którą możemy popatrzeć, możemy się szczycić, a też lepiej przepuszcza światło.
Czyli to też jest OptiWhite?
Tak, to też jest z OptiWhite'a i można porównać sobie dwie szyby stojące obok.
Czyli tutaj mamy...
Może Wam przybliżę.
Dobrze.
Będzie prościej.
O właśnie.
Tak to wygląda.
Making of.
Super. Dobrze.
A na dole na białej kartce mamy próbki szkła. Od lewej leży szkło Float.
Czemu na białej kartce, Paweł?
A to zaraz Wam powiem. Przejdziemy dalej do kolejnego. Na środeczku leży nasz OptiWhite, a po prawej mamy Guardiana. Guardian. Wszyscy mówią Guardian, Guardian. Guardian jest to szkło, firma właściwie wykonująca szkło, taka jak Pilkington. Natomiast oni mają swoją linię szkła i ta linia szkła nazywa się po prostu Guardian. Jest w niej Guardian Float i Guardian Clear. To, czym my dysponujemy, to jest to Guardian Clear, więc to jest takie szkło prawie jak OptiWhite, natomiast widzimy w tej chwili różnicę na tej kartce, że ono jednak nie jest takie idealnie białe, jak mamy to w przypadku OptiWhite'a.
Było cienia.
Pawełku, ja pozwolę sobie wtrącić swoje dwa słowa. Z tego co wiem, jesteś certyfikowanym dystrybutorem i wykonawcą szkieł ze szkła Pilkington.
Tak, korzystamy, korzystamy głównie, korzystamy głównie ze szkła Pilkington. Korzystaliśmy kiedyś z Floata, natomiast już żeśmy od niego odeszli, no dlatego, że <clears throat> weszła firma Guardian ze swoim szkłem Clearem, które według nas wygląda dużo lepiej, akwaria wykonana z tego wyglądają dużo lepiej. Natomiast do OptiWhite'a nie ma porównania i tak to wygląda w wykorzystaniu. Możemy spojrzeć sobie na krawędzie tych czterech, znaczy właściwie trzech, przepraszam, formatek i zobaczyć, jakie są różnice.
Mamy piękny letni dzień. Słońce świeci chyba teraz pionowo, więc możemy dokładnie zobaczyć różnicę tego szkła.
Ja myślę, że to już na pierwszy rzut oka widać, a zwłaszcza, że w ciemnym pomieszczeniu te tafle próbników, które przygotowałeś, Paweł, z Floata i z Guardiana są jeszcze ciemniejsze.
Jeszcze są ciemniejsze.
I to Opti wtedy pozostawia swój, swoją przezroczystość, natomiast tamte dwa są ciemniejsze, więc jeżeli obserwujemy życie przez y, takie szkło, no to nie możemy powiedzieć, że w tym momencie nie ma różnicy.
Tak.
Paweł, od czego zależy kolor szkła?
Od zawart- przede wszystkim od zawartości żelaza w szkle. Szkło OptiWhite jest szkłem technicznym, pozbawionym praktycznie w stu procentach żelaza. Natomiast ma jeden mankament. Jest przez to bardziej miękkim szkłem, więc narażonym na zarysowania. Ale my akwaryści, czy wy akwaryści właściwie, bo, bo tak to wygląda, wiecie o tym, że szyby się czyści miękkimi przedmiotami, a nie twardą żyletką czy jakimś skrobakiem mechanicznym typu zmywak kuchenny.
<laughs> To jest bardzo fajna rzecz, którą poruszyłeś. Zanim zaczęliśmy kręcić ten film, Michał na ochotnika mył te akwaria, rozbierał je z kartoników. Czy możesz opowiedzieć, jak właściwie przygotować akwarium przed pierwszym użyciem?
Tak. Przed pierwszym użyciem nasze zbiorniki przyjeżdżają zapakowane w tekturę, zaklejone taśmą. Jest to niestety droga taśma dobierana przez milion doświadczeń, żeby zostawia, zostawała jak najmniej kleju, ale jednak ten klej zostawia. Nie proponuję mycia kleju jakimiś rozcieńczalnikami, bo niestety zostawiają brzydkie, brzydkie ślady, ale wystarczy do tego ściereczka z mikrofibrą, odrobina płynu do mycia szyb bądź wody i spokojnie to zmyjemy.
Woda?
Natomiast przygotowanie samego zbiornika do użycia, wilgotna ściereczka, odrobina octu i tym myjemy zbiornik.
No.
I to jest naprawdę wszystko, co jest potrzebne.
Z tego, z mojego doświadczenia, Paweł, wszystkie szkła, które przywoziliście do mnie, które dostarczyliście do hodowli CryMore Shrimps i do de facto y, naszych widzów, naszych klientów, były czyste, y, ładne i były one praktycznie gotowe do zalania, nawet bez czyszczenia, taka moja opinia.
Staramy się, żeby zbiorniki były gotowe. Natomiast wiadomo, jak to jest na produkcji. Odciski palców, wszystko się zdarza. Czasem jest to wpadnięta mucha do środka, czasem jest to komar bądź pyłek, który wpadnie na magazynie po prostu, czy w trakcie transportu. Więc zawsze jest warto ten zbiornik wilgotną ścierką przetrzeć od środka.
A jak?
Natomiast, natomiast przepraszam kochanie, że Ci przerywam, nie używacie chemii, która jest niebezpieczna dla życia w akwarium.
Nie. Ocet. Dlaczego ocet? Dlatego, że on jest w stu procentach biodegradowalny i Jest niestety składnikiem, niestety, stety, składnikiem kleju, który jest, którym są klejone akwaria, więc on po prostu tam bytuje. Momentalnie odparowywuje i jedynie co może nam zrobić, to tylko zakwasić wodę, ale w takich ilościach jest to niezauważalne.
A co zalecałbyś później, jak używamy na co dzień akwarium, troszeczkę osadzi nam się kamienia, taka codzienna pielęgnacja, czy jakoś pielęgnować silikon, czy coś specjalnego robić, czy po prostu używać i koniec?
Do mycia, do mycia silikonu miękka szczoteczka do zębów, do mycia krawędzi.
O.
Dlaczego miękka? Dlatego, że twardą, twarda szczoteczka ma na tyle sztywne włosy, że będzie wchodziła w fugi i będzie po prostu ją niszczyła. A tak jesteśmy w stanie doczyścić, natomiast czyszczenie samych szyb najlepszym rozwiązaniem jest stara karta kredytowa, czyli stary akwarystyczny sposób <laughs> morszczaków, morszczaków, akwarystów, którzy no, mają akwarystykę morską, bądź specjalne czyściki, które są właśnie z takimi płytkami, płytkami a la karty kredytowej.
Hmm. No dobra, ale czasem jest tak, że tutaj, gdzie kończy nam się poziom wody, robi nam się taki brzydki osad. I co zrobić, żeby nie zrobić krzywdy krewetkom, a domyć?
Upuszczamy przy podmianie. Jeżeli mamy upuszczoną wodę, bierzemy ręcznik papierowy, nawilżamy go delikatnie w occie i zmywamy tą krawędź takim wilgotnym papierem. To wszystko schodzi, bo to jest nic innego jak osad wapienny. To wszystko schodzi, później wodą delikatnie opłukujemy i mamy po problemie.
Okej, Pawełku, mamy omówione pokrótce te najważniejsze rzeczy, no ale y, klejenie szyby OptiWhite czy Guardian z czarnego silikonu mija się konkretnie z celem. Co powiesz o metodzie klejenia i o użytym silikonie?
Nie zgodzę się, Rafał, z tą, że mija się z celem. Dlaczego? Dlatego, że
<laughs> Uwielbiam Was.
każdy z nas, każdy z nas nie, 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 ja się nie zgodzę, ja się nie zgodzę, ja się tutaj w tym momencie się nie zgodzę z
Pawełku, miałeś się zgodzić. Jeszcze raz to, musimy to nagrać jeszcze raz. Cięcie, cięcie.
Panowie, do meritum.
wami z jednego prostego powodu. Każdy z nas ma prawo wyboru i ma możliwość, e, <laughs> poszli sobie, tak jest, ma
<laughs> Poszli sobie.
Jakie było pytanie?
możliwość dostosowania do siebie. Michał na przykład u siebie zrobił bardzo ładny regał czarny. Ja tam nie widzę zbiorników sklejonych na czarny klej, ale są miejsca, gdzie nie eksponujemy krawędzi, spokojnie możemy postawić zbiorniki w ten sposób sklejone. Ale, i teraz to jest to, z czym Rafał zadał pytanie. Zbiorniki z OptiWhite'a sklejone czarnym klejem niestety wyglądają dużo gorzej, bo klej zaciemnia krawędzie. I będziemy mieli ładną, piękną szybę o wyglądzie Guardiana.
Ci wszyscy, co odwiedzali CryMore Shrimps i widzieli szkła na żywo, wiedzą, że przy lampach Aquaela te krawędzie wręcz świecą i to jest ten urok OptiWhite'a również, który towarzyszy naszym zbiornikom.
Tak. Przepuszczalność, przepuszczalność szkła jest dużo większa przy krawędzi bezbarwnej niż przy czarnej krawędzi.
Słuchajcie, przerwa na coś do picia, bo gorąco. I wracamy do pięknych zbiorniczków. Zobaczcie, jak tu u nas zielono.
Paweł, to na czym stanęliśmy? Na kolorach.
Na szczotku.
Na szczotku. Szczotek tu leży i pomaga. Czyli gdzie jest OptiWhite teraz?
Tak, to no właśnie, szukajcie OptiWhite'a.
Ja wiem, ale nie powiem.
Rafał, wiesz, gdzie jest OptiWhite? A może Michał, ty nam powiesz, gdzie jest OptiWhite?
Panie Pawle, tak. Oczywiście, że tak. OptiWhite jest szkłem, które jest umieszczone w środku.
I to widać.
Dobra, a powiesz nam, Michał, z własnego punktu widzenia na szybach, próbkach, które mamy, jesteś w stanie rozpoznać, gdzie jest OptiWhite, gdzie jest Float i gdzie jest Guardian?
Mhm. Yy, tak jak opowiadałeś wcześniej, Paweł, możemy to rozpoznać po szlifie. OptiWhite ma szlif trapezowy. Jest to to szkło. Zgaduję. Nie, przepraszam, jest to to szkło.
Nie, to jest najjaśniejsze szkło.
Widać, że, że kolor papieru, biały kolor jest, jest odwzorowany, można powiedzieć, w stu procentach, tak? Do oryginału, co widzimy tu obok. Pozostałe szkła, Paweł, tak jak mówiłeś, Guardian, tak?
Lewa strona Float i Float, tak jest.
Guardian i Float.
Także no tak nam się to...
Teraz nam bardzo dobrze to widać, prawda?
Tak, teraz nam się to pokazuje idealnie, jaka jest różnica, więc ci, którzy twierdzą, że nie widać różnicy na szybach, no niestety nie mają racji.
Oj, widać. Zwłaszcza wieczorem.
No właśnie, więc nawet spójrzcie w tej chwili na te trzy kostki, gdzie mamy je sklejone z Guardiana i z Opti. To jest czteromilimetrowa szyba, więc różnica jest na tym kolosalna. Nie mówiąc już o tym, że podświetlimy to ładnym oświetleniem, włożymy krewetki białe i będziemy się zastanawiali, czy one są białe, czy zielonkawe.
Z mojego, z mojej perspektywy, Pawle, widzę też, że szlif ma znaczenie na przekazywanie tego światła przez szybę.
Ma. Jest większa przepuszczalność światła, co z automatu pozwala na głębsze dotarcie tego światła.
Jak dużo wykonujecie akwariów miesięcznie?
Dużo. Trudno mi jest to odpowiedzieć, bo czasem jest tak, że jest to sto sztuk tygodniowo, a czasem jest to jedna sztuka tygodniowo, tylko może to być zbiornik, który ma naście tysięcy litrów wody, bo
Od,
No właśnie,
takowe też robiliśmy.
od ilu lat wykonujecie akwaria?
właśnie o to chciałam zapytać.
My jako my od dwa tysiące drugiego roku, natomiast nasz główny szklarz od osiemdziesiątego szóstego.
Ja pamiętam taki moment, jak jechaliśmy na Pragę po nasze pierwsze akwaria do ciebie.
Czyli,
To było bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Pamiętam?
czyli ogromne doświadczenie, tak? Ja pamiętam, jak pierwsze krewetkaria od Pawła trafiły do naszej hodowli i jakby podjęliśmy decyzję, że będziemy z Pawłem współpracować, dlatego też ta współpraca nam się rozwija i, i dzięki uprzejmości Pawła możemy dla Was dzisiaj dostarczyć ten film. Ja trochę zdradzę, Paweł, sekret, ponieważ wykonałeś te trzy kostki, żeby przeznaczyć je na konkurs, który zostanie ogłoszony niedługo na kanale i na forum krewetki akwariowe kropka p l. One trafią do fajnych zestawów dla osób, które tą pasję chcą rozwijać. Natomiast nie będziemy zdradzać więcej szczegółów, dopinamy cały regulamin dla Was i zasady konkursu. Paweł, co chciałbyś dodać od siebie jeszcze?
To, że zapraszam Was do pogłębiania hobby, którym jest między innymi akwarystyka i krewetkaria w domu, bo pokazują taki troszeczkę inny świat, troszeczkę inny, inny sposób przedstawiony. Przede wszystkim pozwala nam to oderwać się od tej naszej szarej rzeczywistości i spojrzenie w taki zielony biotop, który uspokaja.
<laughs> A powiedz, Paweł, jakby ktoś chciał na przykład półwypukłe akwarium, coś takiego nietypowego, zabudować sobie przestrzeń w domu, bo czasem są takie fantazje. Takie rzeczy też robicie?
Robimy, natomiast nie ukrywam, że staramy się klientów odciągać od wyginania szkła. Dlaczego? Dlatego, że są to szyby wygrzewane termicznie, profilowane na specjalnych maszynach i niestety te szkła potrafią mieć przeprężenia, ale też i skazy w sobie, więc no to też nie jest takie bezpieczne, ale z drugiej strony też patrząc się przez takie szkło męczymy my siebie, ale też męczymy zwierzaka, który patrzy przez to na nas.
A największy zbiornik, jaki robiłeś?
Prawie czterdzieści metrów wody, sześciennych wody.
O mój Boże.
Pływaliśmy w nim.
Basen.
Tak, pływaliśmy w nim, więc tak, jak najbardziej serwisujemy zbiorniki.
A robicie serwisy?
Generalnie w ogóle nasza firma się rozwinęła od serwisowania zbiorników, bo od tego zaczynaliśmy. Ja jako jeszcze młody chłopak z akwariami w domu zacząłem serwisować zbiorniki najpierw w szkole, potem w wojsku, no i tak jakoś poszło.
Morskie też?
Morskie też, jak najbardziej.
Paweł, po, po ponad dwudziestu latach doświadczenia w y, przygotowywaniu akwariów zrezygnowałeś z produkcji szkieł float.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że mi się nie podobają.
<laughs>
Po prostu.
Można.
Nie ukrywam, że jeżeli ktoś będzie chciał zamówić sobie z floata, ja mu wykonam ten zbiornik, tylko szczerze wolę postawić na jakość zbiornika, żeby one były wykonane ze szkła OptiWhite bądź Guardian, niż z floatu, który no jest zielony. No, macie tutaj próbki, które leżą na stole i pokazują, a wyobraźcie sobie próbkę zrobioną z szyby dziesięć milimetrów czy dwanaście, czy jeszcze grubiej, no to wtedy patrzymy jak przez butelkę od piwa.
Bo tutaj mamy grubość osiem milimetrów.
osiem milimetrów.
Wystarczy zrobić. To nie są takie same szyby, ale myślę, że to już daje porównanie między tym a tym, prawda?
Tak. A coś Wam jeszcze pokażę.
Jak mam pokazać?
Myślę, że tak od góry.
O! Właśnie.
Tak wygląda taka sztuczka.
Taka sztuczka.
Patrzymy przez około trzydzieści centymetrów szkła.
No, widać różnicę.
Więc jeżeli mamy tak duże, tak duże akwarium, że musimy użyć takiej bardzo grubej szyby, no to jednak float.
To mamy taką, to mamy taką różnicę w odbieraniu barwy zielonej.
Mhm.
No i wpuśćmy czerwone rybki i będą wtedy fioletowe.
Fioletowe. No właśnie.
No właśnie. Tu się zgadzamy.
Pokaż jeszcze raz tą różnicę, bo myślę, że warto na to zwrócić uwagę przy wyborze swojego akwarium, bo jeżeli kupujecie to akwarium i będziecie to akwarium pielęgnować przez najbliższe lata swojej przygody z akwarystyką, to w mojej ocenie dobrze zainwestować w dobre szkło, bo różnica jest
Ciekawe. Kolosalna.
kolosalna w odbiorze świata podwodnego.
Ciekawe, ile osób zmieni akwaria po tym filmie.
Znaczy w, w, wbrew pozorom, wbrew pozorom jest tendencja do tego, że większość akwarystów w tej chwili robi zbiorniki ze szkła Guardian.
Michał nie musi, Michał ma wszystko w opcji.
Dlaczego? Dlatego, że to jest szkło pośrednie. Jakość tego szkła już jest o wiele lepsza, natomiast cenowo pozwala sięgnąć do no mniej zamożnego portfela.
Procentowo jaka różnica?
W tej chwili jest to około siedemdziesiąt procent Flow Guardiana do dwudziestu pięciu procent OptiWhite'a.
No właśnie. Jakieś podsumowanie, panowie, bo tak się upiekliście fajnie na tym słoneczku.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadajcie je w komentarzu. Paweł jest aktywny na naszym kanale i bardzo chętnie odpowie. I zachęcamy Was do tego, ponieważ, no mówię, tak jak decydujecie się o akwarium nowym w Waszym domu, w salonie, to ważne, żeby było ono optymalne do Waszego portfela i postawione zgodnie ze sztuką kogoś, kto się na tym zna i robi to od lat, a nie kupione pierwsze lepsze akwarium w sklepie.
Pamiętajcie jeszcze o jednej rzeczy. Kupując zbiorniki i zalewając je, jeżeli chcemy ten zbiornik zlikwidować, to oddajmy ten zbiornik. Niech jeszcze mokry, nie chowajmy go w piwnicy, nie chowajmy go na strychu, bo taki zbiornik z szyby cztery milimetry czy sześć milimetrów pozostawiony na pół roku bez wody, On się nie nadaje do użytku.
Jeszcze mokry.
Coś o tym wiesz, kochanie.
No do, coś o tym wiemy, tak. Dzięki temu mam piękne akwarium, dwa razy większe. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, natomiast nie wyobrażam sobie, co by się stało, gdyby duże akwarium nam się rozszczelniło, bo chyba wtedy byłaby powódź. My, słuchajcie, to może jest dobry moment, żeby o tym opowiedzieć. Pewnie pamiętacie, z jednego z naszych filmów przywieźliśmy stare zbiorniki, które chcieliśmy wykorzystać. No niestety zbiorniki nam nie przeżyły słońca i dlatego, jak tam popatrzycie z daleka, z daleka, stoją nowe zbiorniki od Pawła, a tu stoi regał, na których będą stały te zbiorniki. I jak już zaczynać, to porządniej z przytupem, żeby było ładniej, żeby mąż CryMore się cieszył, prawda, mężu Crymorze?
I tylko z AquaMagic. I yy, to, to, że my korzystamy z usług AquaMagic, to jedno, ale nasi klienci, widzowie też się przekonali, Paweł, do twojej firmy i bardzo często jest, że, że odbierasz telefon i słyszysz w słuchawce ja od Crymora, tak?
I pewnie, że tak, sprawdzone.
Tak, jest to prawda. Dużo telefonów jest od, od Rafała. Yy, I nie ukrywam, że to są dobrzy klienci, bo wiedzą, czego chcą. I staramy się sprostać ich wymaganiom, żeby te zbiorniki były jak najlepiej wykonane.
To co panowie, dwa, dwa słowa po, po podsumowania, Boże, jąkam się.
Na... Ja jeszcze dodam, że Paweł, na terenie województwa mazowieckiego jest możliwość transportu po dogadaniu.
Tak, na terenie, na terenie województwa mazowieckiego mamy transport yy, zbiorników. No, kwestia wykonania telefonu i dogadania się. Na terenie Warszawy w ogóle dostajecie yy, transport w gratisie.
Na sklepie CryMore Shrimps macie jeszcze siedem akwariów OptiWhite z szóstki sklejoną szybką do podżwirówki yy,
Tak, o wymiarze trzydzieści na czterdzieści pięć na trzydzieści.
na czterdzieści osiem.
Na czterdzieści, przepraszam.
czterdzieści osiem, trzydzieści, trzydzieści.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
trzydzieści na czterdzieści osiem na trzydzieści z wklejoną szybką do podżwirówki.
Na wysokość dwunastu centymetrów.
O tak.
Pasującą do filtra Isty.
Tak jest.
I wyobraźcie sobie, że oni tak stoją za moimi plecami, raz słyszę z jednego ucha, raz z drugiego. Panowie, podsumowanie i zapraszam was na ciasto i kawę. Cisza.
No cisza, bo zastanawiałem się, jak to podsumować.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam, że, mam nadzieję, że ten film pokazał Wam y, różnicę w szkle. Pawła doświadczenie i Pawła przekazana wiedza również przybliży Was do poprawnego wyboru Waszego pierwszego szkła czy kolejnego szkła. Bardzo serdecznie dziękuję Michałowi za zaufanie do firmy AquaMagic.
To ja dziękuję.
Wrócisz po więcej jako konsument po tym filmie?
Przepraszam, na pewno, ja już planuję kolejny regał, także trochę straciłem głos, przepraszam, pewnie słabo mnie słychać, a
Te trzy, te trzy kostki Będą do wygrania dla Was razem z zestawami.
Idą na nagrody.
Śledźcie kanał, śledźcie grupę na Facebooku krewetki akwariowe kropka p l.
Czy AquaMagic jest na Facebooku? Oczywiście, że jest, więc polubcie stronę AquaMagic, zostawcie nam łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał.
Oczywiście, że jesteśmy.
Słuchajcie, mamy mało subskrypcji, subskrybujcie, bardzo prosimy, subskrybujcie ile się da, żebyśmy się cieszyli.
A jeżeli jesteście z daleka, to zawsze możecie odebrać szkła w sklepie CryMore Shrimps kropka p l.
Ewentualnie zapraszamy do nas.
Ewentualnie zapraszamy zawsze do Pawełka.
Możliwości jest wiele. I co, kochanie?
Dziękujemy Wam ślicznie za uwagę i pamiętajcie zawsze.
Dzięki, Paweł. Zawsze do
Do
Dziękuję.
następnego
następnego razu.
Do następnego razu.
razu.
Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Pa, pa!